Witam, dzień dobry, Auto Komis Osowa z tej strony. Dziś do zaoferowania mamy Mercedesa Vito Long, auto z 2017 roku z grudnia, kupiony w polskim salonie, jeden właściciel. Auto ośmioosobowe. Przebieg tego pojazdu to jest 180 tysięcy kilometrów. Na wyposażeniu, tak jak widać, mamy światła LEDowe, full LED, ładne koło AMG. Jest oczywiście bezwypadkowe, serwisowane. Środek ładny, zadbany. Manualna skrzynia biegów sześciobiegowa. Silnik jest 2.2 CDI 163 konie. Fotele wszystkie regulowane, wersja Tour. Oczywiście przesuwane do przodu, do tyłu. Hak holowniczy. Elektryczne szyby w standardzie, klimatyzacja. Klimatyzacja jest manualna. Foteliki ładne, zadbane. Chromowanych dużo dodatków. Pompowane fotele. Tutaj lędźwia są pompowane w pasażera i w kierowcy fotelu. Zapraszamy.